Pięknie, pięknie. Śpiewamy! Głośniej! W drugą stronę. Rzucimy? Rzucimy. I ustawiamy się do wielkiego pociągu. Proszę bardzo,
Pojechaliśmy gdzie teraz? Do Francji, do Francji. Dojechaliśmy do Meksyku, w Meksyku zatańczymy. Lampada, Meksyku, lampada. I pociąg pojedzie dalej.
Przebiera. Wystąpi przed Państwem zespół pieśni tańca.
Te cieliczki, o którym mamy?
Działania oraz pan Wiesław Muszewski, starosta powiatu czarnkowskiego.
Lepiej by nam było, lepiej by nam było, cztery niedziele do rana, lepiej by nam było, lepiej by nam było, cztery niedziele.
Są to chłopcy pyszni, a w kieszeni grosza nie ma, ożenić się myśli, a w kieszeni grosza nie ma, ożenić się myśli. Miałam kawalera, oj wielkie straszydło, miałam kawalera, oj wielkie straszydło. We wsi się go ludzie boją, a na polu bydło, we wsi się go ludzie boją, a na polu bydło.
Realizuje przy udziale wielkopolskich i lubuskich hodowców bydła własny regionalny program oceny i selekcji buhajów, korzystając z wiodącej genetyki amerykańskiej i potencjał rozrodczy. LOK proponuje inseminację, która gwarantowych. Naszym hodowcom gwarantujemy terminowe i profesjonalne wykonanie usług inseminacyjnych. Buhajów krajowych, najlepszych w Polsce. Należy tym się chwalić. 16 buhajów pochodzi od Wielkopolskiego Centrum.
Tytuł czempiona na tej wystawie zdobywa jałowica z numerem 4. Gratuluję. Proszę Państwa, dlaczego numer 4 był najważniejszy? Przede wszystkim różnice, jakie między tymi jałówkami to... Także gratuluję jeszcze raz zwycięzcy oraz wszystkim.